Smutek to uczucie, jak gdyby się tonęło, jak gdyby grzebano cię w ziemi. Próba uniknięcia smutku jest próbą uniknięcia życia. Każdy człowiek ma swoje sekretne bóle, których świat nie zna, a bardzo często nazywamy zimnym człowieka, gdy jest po prostu smutny. Kiedy jesteś szczęśliwy, lubisz muzykę, ale kiedy jest ci smutno, rozumiesz słowa. Cierpienie i ból są nieodłączne od rozległej świadomości i głębokiego serca. Myślę, że ludzie naprawdę wielcy zawsze muszą odczuwać na świecie wielki smutek. Dobre życie nie jest odporne na smutek, ale takie, w którym cierpienie przyczynia się do naszego rozwoju. Twój smutek jest darem, nie odrzucaj go, nie spiesz się. Żyj w pełni i używaj go jako paliwa do zmian i rozwoju. Smutek to najdziwniejsze z uczuć. Czyni nas bezradnymi. Jest jak okno otwarte wbrew naszej woli. Przy nim można wyłącznie dygotać z zimna. Z czasem jednak otwiera się coraz rzadziej i rzadziej, aż wreszcie całkowicie stapia się z murem.